W świetle reflektorów skandalu znalazł się Kamil L. Budda, popularny youtuber, który wraz z 9 innymi osobami został zatrzymany przez organy ścigania. Usłyszeli oni zarzuty dotyczące wyłudzenia podatku VAT oraz organizacji nielegalnych gier hazardowych w internecie. Dochodzenie to przyniosło nieoczekiwane skutki, zabezpieczono majątek podejrzanych o wartości około 140 milionów złotych, w tym 51 samochodów i nieruchomości, a także zablokowano środki na rachunkach bankowych na sumę przekraczającą 77 milionów złotych. Sprawa ta, jak się okazuje, była już wcześniej sygnalizowana przez polityków Prawa i Sprawiedliwości. Byli wiceministrowie sprawiedliwości Michał Woś i Marcin Romanowski podjęli próbę interwencji, zwracając się do Ministerstwa Finansów z interpelacją w sprawie procederu. W ich przekonaniu promowanie hazardu, szczególnie wśród dzieci i młodzieży, jest nie tylko niezgodne z prawem, ale również wysoce nieetyczne i szkodliwe społecznie. Dlatego zwracam się z prośbą o podjęcie pilnych działań w sprawie loterii promocyjnych organizowanych przez influencerów i youtuberów, które, w mojej ocenie, stanowią naruszenie prawa, można przeczytać w interpelacji Wosia. Polityk w rozmowie z Faktem przyznał, że zainteresował się tą sprawą nie przez przypadek. Dostałem maile od wyborców o loteriach, które są organizowane przez tego youtubera. Przyjrzałem się sprawie, tłumaczy Michał Woś. Mechanizm działania loterii, której organizatorem był Budda, polegał na sprzedaży e-booków, do których dołączane były losy loterii. Według posła Wosia działania te pozwalały na omijanie monopolu państwa na organizowanie loterii pieniężnych. Pomimo wysłania pytań do Ministerstwa Finansów we wrześniu, odpowiedzi nie nadeszły, jednak, jak zapewnia Woś, służby zareagowały, co może świadczyć o skuteczności interwencji poselskich.